Na fali dosyć powszechnego niezadowolenia z ostatniego dodatku, jakim jest Battle for Azeroth, jako jedną z głównych jego wad wysuwa się nadmiar R N G, to znaczy Random Number Generator, czyli po prostu losowość. Jednak to, co zwraca moją szczególną uwagę, to zazwyczaj podkreślana obok tego zarzutu obserwacja, jakoby kiedyś tego R N G miało być mniej, między innymi na fali nadchodzącego już niedługo WoW Classic. Najpierw więc omówię stan gry, jeśli chodzi o ilość i impaktowość R N G, a potem przejdę do mojej propozycji poprawy tego stanu. Zacznijmy więc szeroko. Jaką funkcję spełniają elementy losowości w grze? No takie, że liczysz na to, że coś się stanie i nie masz gwarancji tego, że to faktycznie będzie miało miejsce, przez co gdy to się stanie, czujesz się szczęśliwy, ponieważ udało ci się i możesz się uśmiechnąć. Z drugiej jednak strony, mając pecha, zamiast szczęścia może narastać frustracja. Im mniej szansy mamy na to, że coś pozytywnego się stanie, tym bardziej się cieszymy, gdy to się stanie i właśnie dlatego na przykład mounty w WoWie, czy dajmy na to legendarne skiny w Overwatchu, mają taką wartość i tak na nich graczom zależy. Blizzard taki stan zachwytu zwykł nazywać Moment of Excitement.
That chance of excitement.
I tą drogą przechodzimy do WoWa, w którym R N G stanowiło absolutny filar i fundament od zarania tej gry. Każde zabicie moba było rzutem kostką o to, czy zaraz się nie znajdziemy w posiadaniu epickiego przedmiotu, czy też alternatywnie staniemy się zarobionymi bogaczami. Sam najważniejszy endgame content, jakim są rajdy, również miał swój system nagród oparty na czystym R N G i to nawet o wiele gorszym i dotkliwszym niż widzimy je dziś. Przykładowo, kiedyś robiąc czterdziestoosobowy Molten Core, z jednego bossa padało dosłownie kilka itemów, przy czym żeby było śmieszniej, większość była bezużyteczna. Dziś jest to kompletnie inna sytuacja. Każdy jest na personal loocie, z którego ma szansę zdobyć item z o wiele większą na to szansą, plus istnieją mechanizmy amortyzujące pechowe R N G, jak roll coiny, to znaczy monety, dzięki którym po zabiciu danego bossa możemy ich użyć, aby jeszcze raz rzucić kością i być może dostać item, który chcemy. Ponadto w grze obecne są mechanizmy Bad Luck Protection, to znaczy im więcej razy będziemy mieli pecha, tym bardziej zwiększa się szansa, że następnym razem coś dostaniemy. Czy inny przykład, gwarantowany loot z tygodniowej skrzyni za Mythic Plus. Ktoś mógłby powiedzieć, że z drugiej strony w kwestii lootu zostało zwiększone R N G poprzez dodanie nieszczęsnego systemu Titan Forgingu i jakkolwiek faktycznie jest to R N G, to to jest trochę inny rodzaj R N G. To znaczy my nie rzucamy kostką o to, czy dostaniemy coś, czy kompletnie nic, tylko losujemy, czy to, co dostaniemy, będzie odrobinę ulepszone. Więc jest to trochę inna sytuacja, bo rzucasz kością o to, czy będzie jeszcze lepiej niż normalnie, a nie o to, czy będzie cokolwiek.
Biorąc pod uwagę powyższe, zadałem sobie pytanie, jak to się w takim razie dzieje, że pomimo, że w tej grze R N G pozostało tak samo fundamentalne, to znaczy tyczy się tak samo fundamentalnych systemów nagród, a z czasem dodano wiele modyfikacji i mechanizmów amortyzujących ciemną stronę R N G, to gracze z upływem tego czasu paradoksalnie zaczęli odczuwać to R N G bardziej i dotkliwiej niż kiedyś. Bo powiedzmy sobie szczerze, tak naprawdę nie jest istotne, jak sytuacja się przedstawia faktograficznie i matematycznie, bo na koniec dnia jedyne, co się liczy, to właśnie odczucie graczy. Rozważałem nad odpowiedzią na to pytanie i z czasem doszedłem do pewnych konkluzji. Otóż moim zdaniem, pomijając już wszystkie aspekty takie jak to, że statystyczny gracz i jego podejście do gier uległo z czasem znaczącym przemianom, choć błędem jest bagatelizowanie tego, to pomijając takie rzeczy, w mojej opinii to odczucie nie do końca bierze się już z samego faktu rzucania kostką i tego, jak bardzo niesprzyjające są warunki tego rzutu i jego szans na powodzenie, tylko z ilości tych rzutów. Czyli robimy we wtorek Mythic Plusa, otwieramy skrzynię na koniec dungeona i rzucamy kostką z szansą na loot. Nie wychodzi nam, więc użyjemy monety do ponownego rzutu kostką, który załóżmy, że też nam nie wyjdzie. Budzimy się następnego dnia pół godziny przed wyjściem do pracy po to, by otworzyć tygodniową skrzynię za Mythic Plusy. I choć tutaj mamy gwarantowany loot, to znów rzucamy kostką jeszcze o to, że jak już trafimy na item, to trafimy akurat na ten item z danego loot table, którego pożądamy, co jest już w ogóle problemem do sześcianu przy tygodniowej skrzyni, choć częściowo zaadresowano go w patchu osiem jeden. I mimo tego, że matematycznie daje nam to większe szanse na sukces niż jeden rzut bardziej niesprzyjający, to pozostaje o wiele większy niesmak przez wrażenie, że przegraliśmy trzy cztery razy zamiast jednego. I w mojej ocenie to właśnie to powoduje, że systemy, które miały naprawić tę sytuację, zupełnie paradoksalnie ją pogorszyły i stąd jest powszechne wrażenie, że R N G w systemie lootu się zwiększyło w stosunku do kiedyś i mimo tego, że tak naprawdę tak nie jest. Ale jeszcze raz, gracz to jest gracz, a nie matematyk i teoretyk i to dla odczucia się gra. I tak samo pogorszyło tę sytuację odczuciowo to, że w grze pojawiły się rzuty kostką o bardzo rozpiętym loot table, to znaczy gamie itemów, które możemy dostać, jak rzut się uda i w żaden sposób nie jesteśmy w stanie na to wpłynąć. Patrz skrzynię za Mythic Plusy czy nagrody za Warfronty. Powstaje więc oczywiste pytanie. Co Blizzard powinien w takim razie zrobić? Po pierwsze, czy powinien w takim razie zrezygnować z amortyzacji R N G typu monety czy Bad Luck Protection?
Nie sądzę i myślę, że mało kto by tego chciał. Jednakże to, co Blizzard mógłby zrobić w sprawie tego, co już jest, to zwiększenie wpływu na zastaną nagrodę, czyli ta rozpiętość loot table przy tygodniowych warfrontach, battlegroundach, arenach i skrzyniach, o których przed chwilą mówiłem i tak jak też wspomniałem, częściowo już to zrobił, poprzez usunięcie Azerite Armorów z loot table mythikowej skrzyni i wprowadzenia systemu waluty Titan Residuum, za którą wybieramy itemy u vendora i kupujemy. Update ten spotkał się z ciepłym przyjęciem, co jest dowodem tego, że to słuszny kierunek i że Blizzard mógłby go pociągnąć dalej właśnie przy Warfrontach czy P V P. Świadczy o tym też powszechny teraz pogląd w społeczności WoWa, że powinni wrócić vendorzy P V P, bo oni właśnie dawali możliwość wycelowania nagrody, którą chcemy. I tutaj od razu powiem, że ja rozumiem, dlaczego zrezygnowano z vendorów w P V P, bo tworzyło to sytuację takiego niezdrowego dysbalansu między systemem lootu w P V P i w P V E, przez co na przykład gracze stricte P V E czuli się zmuszeni wykonywać content P V P, bo tam mają gwarancję wcelowania się w loot. Zmierzam więc do tego, że vendorów tych bym jednak nie przywracał i już tłumaczę dlaczego. Bo Blizzard, chcąc naprawić sytuację tego niezdrowego dysbalansu, celem zrównania wynagradzalności kontentu P V P i P V E, usunął vendorów, to znaczy usunął część decyzyjną u graczy po stronie P V P. I jakkolwiek rozwiązało to ten problem, to zdecydowanie pogłębiło to problem odczucia R N G w całej grze. Zmierzam więc do tego, że Blizzard poszedł za daleko w złą stronę i w tym momencie, zamiast przywracać vendorów, mógłby dać graczom możliwość zawężenia loot table'u zarówno po stronie P V P, jak i P V E. Dzięki temu nie powrócimy do problemu z kiedyś, a znacząco poprawimy inny bardzo palący aspekt gry. Rzecz jasna nie chodzi mi o to, by nie wprowadzać vendorów w ogóle jako mechanizm, tylko mówię o vendorach w takiej formie, w jakiej to wyglądało. Inna ciekawa rzecz to coś, co, uwaga, Blizzard już kiedyś zrobił. Mówię mianowicie o Valor Pointach, czyli o walucie, którą dostajemy za aktywności w P V E, jak zabijanie bossów, i wyróżnić tu należy dwa warianty. Pierwszy, Burning Crusade'owo-wodkowy, to znaczy naszymi Valor Pointami możemy kupić całe poszczególne części zbroi, jak i pandariowo-wodowy, czyli używamy ich nie do kupna całych pisów, tylko do item levelowego ulepszania naszego sprzętu, który już na sobie mamy. Blizzard z czasem zrezygnował z obu powyższych modeli z trzech powodów. Po pierwsze, za czasów ich funkcjonowania w grze nie było za bardzo innych endgame'owych systemów progresji, więc właśnie zbieranie tych Valor Pointów i je wydawanie na zwiększenie swojego item levelu stanowiło właśnie substytut takiego systemu. Od Legionu obecne są systemy progresji, które jednak bardziej skupiają się na zmianie naszego gameplayu i naszych umiejętności, niż po prostu płaskie zwiększanie średniego item levelu.
Kluczowe pytanie. Czy nie mogłyby oba systemy po prostu funkcjonować obok siebie? I na przykład za zabicie bossa byśmy dostawali zarówno Artifact Power, jak i Valor Pointy. Uczciwie myślę, że mogłyby, bo nawet jeśli by to wprowadziło w konfuzję wielu graczy, to nadal na koniec dnia nawet odczucie byłoby takie, że dostajemy więcej nagród za podejmowanie aktywności, co jest dobrą rzeczą. Więc akurat to nie wydaje mi się jakimś tamującym problemem. Po drugie, Blizzard jako substytut ulepszania sprzętu przez Valor Pointy podaje wprowadzony Titan Forging, co jest pewnie najbardziej kontrowersyjne z tych trzech rzeczy. Wyjściowe rozumowanie ma pewien sens, ponieważ oba systemy w głównej mierze mają to zastosowanie, że nawet jeśli z bossa lecą określone itemy o określonym item levelu, który nas już po prostu nie interesuje, bo mamy większy, to nawet wtedy możemy jakkolwiek liczyć na to, że nastąpi ulepszenie tego itemu, a wraz z nim naszego sprzętu. Kluczową jednak różnicą w obu systemach jest rzecz jasna jednostajna progresja, patrz Valor Pointy, w opozycji do R N G właśnie, patrz Titan Forging. I rozumowanie Blizzarda zapewne jest takie, że uznali oni, że jeśli chodzi o to pole sytuacyjne, o którym wyżej powiedziałem, to z bossem, co domyślnie nam lepszych itemów nie oferuje, to że będzie tu losowość, aby uzyskać ten tak zwany moment of excitement. Problem z tym jest oczywisty i ciężko się dziwić, że patrząc całościowo na odbiór ilości R N G w grze, gracze wpadli w furię na takie tłumaczenie i taką decyzję. I ja tutaj również mam pewien pomysł, którym można by połączyć pozytywy z obu systemów, mianowicie proponuję przywrócić system progresyjny Valor Pointów, ale dodać do tego mechanizm Titan Forgingu, czyli tutaj szczęśliwe R N G by nam nie dało bezpośredniego ulepszenia itemu jak teraz, tylko przy Titan Forge'u, czy jakkolwiek by się to miało zwać, dostawalibyśmy więcej Valor Pointów za bossa, niż normalnie powinniśmy byli dostać. Jest to moim zdaniem lepsze, bo szczęście w losowości może nam tutaj przyspieszyć naszą planowaną progresję, zamiast, tak jak jest teraz, decydować w całości o tym, czy my nagrodę w ogóle dostaniemy, efektywnie redukując frustrację wynikającą z tego systemu. I trzeci powód, dla którego Blizzard zlikwidował Valor Pointy, tyczy się tego drugiego pandariowo-wodowego modelu, to znaczy używamy Valor Pointów do upgrade'owania gearu, który już mamy. Ten powód to przepaść item levelowa między raid tierami w WoWie. O co chodzi? Załóżmy, że jesteś w tierze pierwszym, który dla prostych liczb przyjmijmy, że dropi na poziomie rajdu Heroic itemy z item levelem sto, a wersja mythikowa sto piętnaście.
Mija pierwszy tier, więc raid z następnego tieru musi oferować nagrody o wyższym item levelu o trzydzieści. To znaczy raid z tieru numer dwa oferować na heroiku będzie item level sto trzydzieści zamiast setnego, a Mythic item level sto czterdzieści pięć zamiast sto piętnastego. A teraz wyobraźmy sobie, że w czasie obu tierów obecny jest system Valor Pointów. Rajdując Heroic w pierwszym tierze, dostając rzecz o item levelu sto, możemy ją zupgrade'ować do powiedzmy stu dziesięciu, tak jak kiedyś. Więc w tym momencie zapewne musielibyśmy podnieść Heroic item level z następnego tieru już nie do stu trzydziestu, tylko do stu czterdziestu. I problem, który w tym momencie powstaje, to jest różnica między gildią, która dopiero zaczyna rajdować, a gildią, która rajdowała już w poprzednim tierze, w związku z czym to ta druga będzie miała zupgrade'owany gear, to znaczy powiedzmy, że na poziomie sto dziesiątym, a pierwsza gildia nie, więc dla niej będzie to o wiele większa przepaść. To może się wydawać trochę zawiłe, w skrócie po prostu chodzi po pierwsze o drastyczną przepaść item levelową z tieru na tier, co prowadzi nas w szybkim tempie do kosmicznych liczb na itemach, co już teraz i bez tego jest problemem, a ponadto ten dysbalans między gildią startującą a gildią wcześniej już rajdującą. W mojej ocenie to drugie nie jest tak naprawdę problemem, bo to jest wręcz zdrowe, że gildia ma nagrodę za to, że wcześniej rajdowała w postaci lepszego head startu. A teraz też tak naprawdę nadal tak jest, tylko trochę mniej. A co do kosmicznych liczb, szczerze sądzę, że już lepiej, żeby w tym momencie, w tym aspekcie było gorzej, po to, by w innym, o wiele bardziej kluczowym było lepiej. Bo na koniec dnia trudno, że mamy wielkie liczby, skoro jest o wiele lepszy system progresji i wpływu gracza. Odwrotna wymiana nie powinna mieć miejsca, zwłaszcza teraz. I wreszcie moja ostatnia propozycja, mianowicie gruntowna reforma loot systemu w WoWie w postaci dodania opcji celowania w konkretny item z loot table'u. Chodzi mi o to, aby już zostawić całą losowość w tym, czy dostaniemy z bossa item, czy inny resource, tak jak jest teraz, ale żeby jak już ten item poleci, to żeby był to dokładnie ten item, który gracz wycelował wcześniej z loot table'a. Mamy bossa, który dropi pięć itemów dla naszego speca, a nas interesuje najbardziej trinket z tego bossa. W tym więc rozwiązaniu wybieramy ten trinket jako item, który dostaniemy, jak już szczęśliwie rzucimy kostką, że loot w ogóle dostaniemy. Wyeliminowałoby to dużą część frustracji z obecnego systemu, w którym możemy z tego bossa po raz trzeci dostać jakiś śmieć, który w ogóle nie jest nam potrzebny. To są propozycje, które mi przychodzą do głowy, mając na uwadze to, z czego moim zdaniem powszechne niezadowolenie wynika, bo na koniec dnia, co może w obecnych realiach brzmieć dosyć abstrakcyjnie, R N G tak naprawdę nie jest w istocie czymś złym. Fajne jest oczekiwanie i trzymanie kciuków, a potem dzika radość. To jest coś, czego nie oferuje typowy linearny system progresji. Dlatego moim zdaniem powinniśmy zmierzać nie do zastąpienia R N G w każdym aspekcie linearną progresją, co zdaje się być dość powszechnym poglądem ostatnimi czasy, Tylko poprawić R N G, amortyzując tę stronę tej monety, która generuje frustrację. I dobrze robi to w mojej ocenie system progresyjny, w którym występują elementy R N G, a nie system, który fundamentalnie jest cały oparty na R N G, nawet jeśli dalej ma wprowadzone amortyzację. A jakie są wasze odczucia co do losowości w WoWie? Co sądzicie o moich propozycjach? I jeszcze, jakie byłyby wasze propozycje? Dzięki za oglądanie i zapraszam do pisania.